Sekund nie ruszamy się z kapa, dobra? Nie ruszacie się w ogóle, stoicie. 30 sekund. Po 30 sekundach wszyscy kierunek środek, dobra?
Mhm.
To teraz decydujcie, na V czy normalnie?
Na V niech będzie.
Na V, V.
V.
Od razu każdy wciska V. Od razu na starcie.
Dobra, słuchajcie, ja na razie zostawiam sobie ten, powiem wam kiedy, żeby było widać. Wszyscy macie wciśnięte V, ja wam powiem, kiedy jest 30 sekund, dobra?
Kolega nie jedzie, kolega stoi.
Wszyscy stoją, na razie nie ruszamy się.
Stój! O da, ten to musi, pewnie słyszy. Stać! A tam kto ucieka? Nie ma uciekania.
3, 2, 1, poszli! Wszyscy wjeżdżają w środek. Wszyscy wjeżdżają w środek, także nikt nie się nie chowa za domkami, tylko wszyscy wjeżdżają w środek. Au!
A to już się strzelamy po wjechaniu w środek?
No.
Nie wyjeżdża!
Komuś wleciała wieża.
O, gdzieś to zupełnie leci. Ha, teraz kto jest kto?
Chyba swojego rozwaliłem.
Ja nie mam... No ja nie wiem, kto jest kto. Zaraz zobaczymy.
Norbi, Spideros jest na tym, na hillu.
Piotrusiu, ale masz ładny głos.
A dlaczego kolega jest na healu?
Myślał, że skakać będziemy.
<laughs> No nie no, turniej trzech skoczni się już dzisiaj zakończył, także no niestety. Dobra, no niestety kolego Spideros zostałeś zdyskwalifikowany i w tym momencie musisz skoczyć. Dajesz.
Chyba dwóch swoich strzeliłem.
Dobra, Easy, nie strzelaj do niego, niech skoczy ładnie teraz. Za to, że unika walki, jest to nie fair.
Easy Man, wiesz, że żeśmy sami siebie bili? A sądzę, że Easy Man coś tam ten.
Fajnie.
Nie wiem, mi się wydawało, że ty unikałeś walki ze mną, jak tylko się dało, a tylko pod koniec.
Ja wiem, no to w swoich też strzelałem. Chyba. Ale to można łatwo oszukać, bo to auto-aima dajesz, już wiesz, kto jest kto.
No. No, no, no. A ten, to Caps ma, <laughs> oszukista, ma 4 kile przeciwników. Ja mam dwa własne.
Ktoś tu w ogóle wybuchł na amorach.
No właśnie, poszukaj.
No, było. O tam chyba obiekt 140.
A jest faktycznie.
Po prostu się cała kamera zatrzęsła.
Dobra.